Na polu dzisiaj -8, więc lekko nie będzie, ale trzeba coś pokręcić, bo przy okazji jest fajny pomysł. Bo generalnie rzecz biorąc, jadę sobie odebrać nowy sprzęt do filmowania, czyli Osmo Pocket. Może przy okazji będzie też recenzja tego wkrótce. Ale póki co to dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś zupełnie innym, bo wiem, że w początek nowego roku to jest taki czas, w którym większość z Was ma jakieś postanowienia noworoczne i w ogóle często jest tak, że myślicie o rzeczach, których chcielibyście spróbować. I pewnie wiele osób chciałoby spróbować po raz pierwszy, jak to jest jeździć na rowerze szosowym. Więc ja Wam dzisiaj opowiem o tym, czego się spodziewać, wsiadając po raz pierwszy na szosę. Czym tak naprawdę rower szosowy różni się od innych typów i co Was może zaskoczyć, in plus albo in minus. Więc lecimy marznąć i przy okazji mam nadzieję, że uda się coś nagrać i nie odpadną mi ręce. Albo coś innego. Ach, są takie dni w życiu, że człowiek naprawdę nie narzeka na zimę. Jest idealna okazja, żeby sobie porozmawiać o rowerach szosowych, jak widzicie. Przejdźmy do konkretów. Generalnie rzecz biorąc, pierwsza jazda na rowerze szosowym. Jestem bardzo ciekawy, czy wy wszyscy, którzy jeździcie na szosach już długo, jeszcze pamiętacie, jak to było i jaki był ten wasz pierwszy kontakt z szosą. Jak to się stało, że wsiedliście na rower szosowy. Ja to jeszcze pamiętam i dla mnie najbardziej uderzające było w tym wszystkim to, jak ten rower lekko przyspieszał, jak po prostu lekko jechał. Że człowiek, który jeździł na jakichś rowerach górskich, nie wiem, jakichś mieszczuchach nawet, jakikolwiek typ roweru by nie był, to te rowery były ciężkie, ociężałe. A taki pierwszy kontakt z szosą to było poczucie, że zrobiłem 3 ruchy korbą i rower już jechał 30 na godzinę. I trudno się było naprawdę z tym pogodzić i sobie to uświadomić, że człowiek tyle lat się tak męczył, a można było jeździć tak lekko i tak łatwo pokonywać te kilometry. A co ciekawsze, ten pierwszy rower, na którym jeździłem, ta pierwsza szosa ważyła chyba z 12 kilo i to był taki strasznie stary, stalowy rower. A mimo tego to poczucie takiego przyspieszenia i wolności było naprawdę niesamowite. Potem były te pierwsze 30 km, 50, pierwsze 100 km, pierwsze 120 km i sobie człowiek uświadamiał, jak ten rower dużo pozwala. I to jest takie pierwsze poczucie, które chyba się najbardziej wiąże z rowerem szosowym, czyli jaką on daje generalnie wolność. Czyli generalnie nagle odkrywacie, że istnieje sport, który pozwala wam o własnych siłach i na własnych nogach docierać gdzieś po prostu daleko. I to jest chyba najbardziej uderzające w rowerze szosowym. To idźmy dalej, bo generalnie rzecz biorąc już wiecie, że pierwszy kontakt z rowerem szosowym to jest poczucie wolności, ten rower jeździ lżej, szybciej, nagle uświadamiacie sobie, że możecie docierać bardzo daleko przy pomocy własnych sił i bez jakiegokolwiek środka lokomocji takiego spalinowego, mechanicznego i generalnie samobieżnego. I to jest naprawdę niesamowite, bo wszystkie inne sporty jednak kojarzą nam się z jakimś tam ograniczeniem, czyli nie wiem, biegać możemy mniej lub bardziej koło domu, no oczywiście można być biegaczem ultra, ale to jednak jest trochę inna liga i zupełnie inny poziom hardcore'u. Można jeździć na nartach, można jeździć na rowerze enduro, downhillowym i tak dalej, ale to wszystko wymaga tego, żeby gdzieś się dostać, no i potem już można sobie jeździć na jakiś mniejszy lub większy dystans. A rower szosowy Wam daje to, że wsiadacie na niego pod domem i w parę godzin jesteście sto kilkadziesiąt kilometrów od domu i możecie sobie objechać całe województwo, albo jak pokazują przykłady paru hardkorowych kolegów, możecie w dzień zrobić 500, 700 czy nie wiadomo ile kilometrów, więc jest to naprawdę niesamowite. Natomiast pierwszy kontakt z rowerem szosowym to nie są wyłącznie same takie plusy, to nie jest samo to takie radosne zaskoczenie, że rower tak lekko jedzie, bo są też pewne minusy, do których się trzeba przyzwyczaić, bo generalnie rower szosowy, jaki by on nie był, to teoretycznie będzie mniej wygodny niż inne rowery. No, wiadomo, że teraz żyjemy w czasach karbonu, mamy szersze opony w rowerach szosowych, skomplikowane technologie w widelcach i sztycach albo jakieś isospeedy, które nam mają amortyzować trochę nierówności, ale to dalej jest bardzo sztywny rower, więc dla kogoś, kto, nie wiem, ceni sobie komfort albo na przykład ma wrażliwy kręgosłup, no to może się okazać, że rower szosowy na początku zwłaszcza będzie bardzo niewygodny, bo w porównaniu z baloniastymi oponami z roweru górskiego czy nawet z roweru crossowego okaże się, że ten rower jednak przekazuje wszystkie wibracje, bo to nie jest tak, że te wszystkie karbonowe sztyce czy kierownice powodują to, że jedziemy jak po puchu. To zupełnie tak nie działa. To jest pewien rodzaj filtrowania tych nierówności, ale rower szosowy zawsze będzie dużo bardziej nerwowy i dużo bardziej podatny na przekazywanie wibracji niż jakikolwiek inny rower. Kolejną rzeczą jest ta pozycja za kierownicą. Ona też będzie na początku dla wielu osób uderzająca, zwłaszcza jeżeli sobie źle dobierzecie rower, no bo oczywiście jeżeli podchodzicie do sprawy kompleksowo, kupujecie nowy rower, mówicie sprzedawcy, że chcecie bardziej komfortową pozycję za kierownicą, to on wam poleci taki rower endurance, który będzie bardziej wygodny, no ale jeżeli kupujecie rower szosowy z przypadku, bo gdzieś był tanio, jest to rower sprzed na przykład 10 lat, no to dam sobie rękę uciąć, że to będzie rower z klasyczną wyścigową geometrią, jeszcze może nie do końca idealnie dobrany rozmiarem pod wasze preferencje, no i okaże się, że będzie szok, bo brzuch przeszkadza, bo cierpną ręce. Z czasem do tego można się przyzwyczaić, z czasem też uczymy się, skąd pewne rzeczy się biorą, że pewnego rodzaju dyskomforty są wywoływane przez błędy w ustawieniu tego roweru i można sobie z nimi radzić. Nie wiem, te bolące nadgarstki od <clears throat> za bardzo pochylonych klamek hamulcowych i tak dalej. To wszystko jest temat do przetrawienia i swoją drogą zrobimy sobie kiedyś poradnik jeszcze o tym, jak sobie ustawić taką pierwszą szosę. Natomiast siłą rzeczy ten rower będzie dla Was mniej komfortowy niż jakiś taki kanapowiec, trekking, gdzie siedzieliście, wiecie, jak na krześle i było Wam dużo wygodniej. Oczywiście potem docenicie, że po 150 kilometrach żyjecie i generalnie nie boli Was wszystko, bo dało się jechać, a na takim trekkingu generalnie moglibyście zwariować. Poza tym pewnie w czasie, w którym na tym trekkingu zrobilibyście połowę trasy, to już na szosie jesteście w domu po drugim piwie, więc generalnie rzecz biorąc oczywiście to są pewne plusy, ale zobaczcie, że są też pewne minusy na początku. Kolejną rzeczą jest oczywiście przyzwyczajenie się do klamek hamulcowych, do klamkomanetek i generalnie do zupełnie innej kierownicy. Wiem, że dla wielu osób, które zaczynają przygodę z szosą, to jest szok, że te klamki hamulcowe są dziwne, że one nie są tak, jak zawsze mieliśmy w Reksiu i w pierwszym naszym rowerze, że wszystko jest poziomo, tylko mamy klamkomanetki szosowe i to jest dla wielu osób problem na początku do przejścia. Oczywiście można sobie kupić rower, jak na przykład Gianty AnyRoad, które mają te takie dodatkowe klameczki hamulcowe, tak zwane przełajowe na kierownicy z przodu, ale to nie jest rozwiązanie, to jest półśrodek, no po prostu trzeba się przyzwyczaić. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli jeździliście na przykład na rowerze jakimkolwiek górskim z hamulcami tarczowymi, przesiadacie się na taką szosę ze zwykłymi i to jeszcze czasami w nie najlepszym stanie hamulcami szczękowymi dual pivot, no to okaże się, że one są słabsze. No generalnie rzecz biorąc, taka szosa na klasycznych dual pivotach raczej zwalnia niż hamuje. Oczywiście można założyć lepsze klocki, te hamulce jak są naprawdę sprawne, obręcz nie jest zniszczona, to potrafi całkiem przyzwoicie hamować, ale to na pewno jest zupełnie inne hamowanie niż w hamulcach tarczowych w rowerze górskim. Oczywiście teraz wszystko się zmienia przez to, że wchodzą hamulce tarczowe do szosy, no ale jakoś tak zakładam czysto statystycznie, że pewnie duża część z Was będzie miała kontakt na początek z hamulcami właśnie szczękowymi, więc może być w niemałym szoku, że to hamuje po prostu trochę gorzej, więc jest tych minusów trochę. Potem też okaże się, że podjazdy pokonuje się ciężej, no bo generalnie stopniowanie napędu w rowerze szosowym, takim klasycznym, czyli jak tam jeszcze nie macie jakiejś 32 kasety z tyłu, tylko na przykład 1128 albo 1125 do tego z korbą klasyczną, no to się okaże, że podjazdy takie, na które na MTB-ku pokonywaliście w zasadzie z palcem w nosie, no to teraz nagle są ścianą nie do przebycia, bo trzeba stawać na pedałach, jechać zygzakiem, bo rower jedzie twardo. I to jest też pewna charakterystyka rowerów szosowych, że naprawdę trzeba trochę pokombinować, żeby uzyskać lekkie przełożenia. Trzeba mieć korbę na przykład kompakt, ale one są rzadkie. Teraz te półkompakty są coraz częstsze, więc jest lżej niż było jeszcze w takich wyścigowych rowerach lat temu kilkanaście czy 10. Natomiast rower szosowy na podjazdach generalnie rzecz biorąc jedzie ciężej niż rower górski, w sensie mamy twardsze przełożenie, więc to też może być dla wielu osób szok. Oczywiście plusem jest to, że generalnie na szosach takie podjazdy powyżej 30%, czy nawet powyżej 20% to nie jest norma. No oczywiście jest dużo takich dróg bocznych, gdzie takie podjazdy można spotkać, ale to nie jest coś, co spotykamy na krajówkach. Na MTB jednak dużo częściej podjeżdżamy takie podjazdy po 30 parę procent nachylenia, no bo w lesie czy na jakiejś ścieżce dużo łatwiej jest takie znaleźć. Niemniej jednak oczywiście rower szosowy to niesamowita sprawa i wszystkich zachęcam, żeby sobie spróbować, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy to wszystko jest tak urozmaicone, czyli mamy z jednej strony rowery szosowe, wyścigowe, rowery endurance, mamy gravele, jeżeli sama szosa Wam nie wystarcza, mamy rowery oczywiście jakieś czasowe i tym podobne wynalazki, ale to już są wątki poboczne i niuanse, natomiast faktycznie dzisiaj rower szosowy jest czymś niesamowicie uniwersalnym.
Jeżeli żyjecie w takich realiach, że nie jeździcie zbyt często w terenie, chcecie sobie kupić pierwszy, jedyny rower, wiecie, że nie będziecie jeździć w terenie, nie potrzebujecie roweru górskiego, no to warto zainteresować się jedną z wariacji na temat roweru szosowego, bo może być naprawdę wstępem do pięknej pasji i odkrycia takiej przygody, która Was zaprowadzi nie wiadomo jak daleko. Chociaż patrząc po dzisiejszym dniu, jak widać, czasami piękne miejsca i piękne chwile czają się dosłownie na wyciągnięcie ręki, bo jesteśmy nad Zalewem Nowohuckim, czyli jakieś, nie wiem, 5 minut jazdy rowerem od centrum jednej z historycznych dzielnic Krakowa, czyli Nowej Huty. W zasadzie kiedyś samego osobnego miasta. No. Nowa Huta to w ogóle jest gruby temat. Jak zawsze stroniłem od zdradzania prywatnej informacji o sobie, to ja w ogóle jestem z Nowej Huty. Jestem rasowym nowohucianinem, więc mógłbym tutaj opowiadać godzinami o tej dzielnicy. Do zobaczenia.